Dzisiaj bardzo ciekawy weekend. Weekend oczywiście związany z modą, ale nie tylko, bowiem przez dwa najbliższe dni będziemy miały wspólnie z naszym znamienitym gościem, z panią Eweliną Rydzyńską, mnóstwo ciekawych atrakcji.
Tak, tak, tematem przewodnim naszego dzisiejszego spotkania, ale jutrzejszego również, będą typy sylwetek. Jak wiadomo, sklasyfikowanych zostało aż dwanaście typów sylwetek i zawdzięczamy tą klasyfikację pewnym dwóm Brytyjkom, które nazywają się Trini i Susanna i nawet przeprowadzały taką modową rewolucję w Polsce, bo to one wyodrębniły tych dwanaście typów sylwetek i my przez najbliższy weekend, jak się ubierać, żeby podkreślać swoje atuty, a oczywiście kamuflować mankamenty. Ale to tak naprawdę nie wszystko, bo oprócz mody i tej klasyfikacji na kształt, to należy pamiętać, że każda kobieta bez względu na rodzaj i typ sylwetki po prostu jest wyjątkowa i piękna.
Drodzy Państwo, dzień dobry. No cóż mogę tutaj powiedzieć po tej pięknej zapowiedzi? Po prostu zaśpiewam. Przy akompaniamencie dzisiaj Krzysztof Raduła. Przyjechaliśmy do Państwa specjalnie z Poznania, bo byliśmy bardzo ciekawi, cóż to za wspaniała impreza tutaj w Galerii Mazovia się szykuje. No i liczymy na mnóstwo wrażeń i tak umilając Wam czas, zagramy coś dla Was. Stars shining bright above you. Night breeze seems to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore trees. Dream a little dream of me. I say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. Why I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear. Still craving your kiss. And I'm loving to the end of it, down dear. Just saying tears. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. Why I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me.
Ewelina Rydzyńska, stylistka.
Joanna Domaradzka, bardzo mi miło. Drodzy Państwo, przez cały weekend w Galerii Mazovia mamy okazję przybliżać Państwu przede wszystkim rozmaite typy sylwetek, a głównie po to, żeby wszystkie panie poczuły się ze swoim ciałem lepiej, żeby mogły poznać, jaki charakter ma ich sylwetka, no i przede wszystkim dowiedzieć się, co powinny nosić, a czego na pewno unikać. Przez cały dzisiejszy dzień będziemy wspólnie z Państwem, dzisiejszy, jak i jutrzejszy, omawiać te typy sylwetek, ale nie tylko. Będziemy też prezentować nasze modelki na scenie i omawiać ich stylizację przede wszystkim.
To taki modowy weekend dedykowany przede wszystkim kobietom i ich potrzebom, e, zdefiniowaniu ich kształtu, bo jak wiadomo, każda kobieta jest piękna, każda chce wyglądać wyjątkowo, ale niestety nie każda jest w stanie zdiagnozować i poznać swój typ sylwetki, a w oparciu o znajomość typu sylwetki jesteśmy w stanie umiejętnie wybierać ubrania, więc myślę, że ten weekend to będzie taki weekend, e, dzięki któremu kobiety będą w stanie poznać chociaż w małej części swój typ sylwetek, sylwetki, a co za tym idzie, potem wybrać się na zakupy i wiedzieć, jakie ubrania wybierać, by wyglądać pięknie.
Właśnie myślę sobie, że doskonałą inspiracją do tych zakupów mogą być stylizacje przygotowane przez oczywiście najemców Galerii Mazovia, które prezentują nasze modelki, bowiem przez cały dzień od godziny trzynastej do osiemnastej, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę, modelki na trzech cubach prezentują stylizacje przygotowane wcześniej.
Ewelina na scenie omawia stylizację, a panie, przede wszystkim panie mogą się zainspirować, no i mają ten komfort, że gwarantujemy, iż ta odzież znajduje się na terenie Galerii Mazovia i panie mogą podejść sobie do konkretnego brandu i kupić coś dla siebie.
I oprócz tak naprawdę tego, że będziemy opowiadać, jakie kobiety mogą mieć typy sylwetek, to też pokazujemy, co w modzie piszczy.
Ale to nie wszystko. Moda to jedna sprawa, ale zapewniamy też Państwu przez cały weekend bardzo przyjemne doznania dla duszy. Dzięki Ewie Michrowskiej, która wraz ze swoim akompaniatorem prezentuje Państwu co godzinę fantastyczny występ muzyczny, przepiękny wokal. Także na pewno warto przyjść, zatrzymać się na chwilę i posłuchać pięknego głosu.
Witam Ewa, Voice of Poland, debiut na dużej scenie.
Tak jak mówiłeś, na takiej scenie dużej, pierwszy raz z takimi muzykami i pierwszy raz na takim nagłośnieniu. No, czułam się fantastycznie, aczkolwiek stres był ogromny. Sama się nie podejrzewałam o taki stres.
Jaki repertuar zaprezentowałaś?
E, repertuar był mocno przearanżowany. E, był to utwór Roda Stewarta I Don't Wanna Talk About It, czyli utwór, który powinien chwytać za serca. E, I wiem, że mogłam lepiej chwycić za serca, natomiast stres robi e, bardzo dużo negatywnego niż, niż pozytywnego, na pewno więcej, a e, też pierwszy raz na takiej scenie e, i kompletnie miałam inny plan na tę piosenkę. Wyszło jak wyszło, aczkolwiek odwróciły się dwa fotele. Jestem z siebie dumna, jestem w programie dalej, więc oglądajcie.
Przechodzisz, przechodzisz dalej, tak?
Przechodzę dalej.
Super, a powiedz mi, kiedy odkryłaś swój talent, wokalny talent, że chcesz śpiewać?
Kiedy chcę śpiewać, to, to, to chciałam od zawsze śpiewać tak naprawdę, od dziecka. Zawsze śpiewałam dużo na lekcjach muzyki w szkole podstawowej i wiesz, no ta muzyka cały czas, no gdzieś tam coś w radio, ktoś śpiewa, ja tam śpiewam.
No zakręci się tak. To trzeba mieć we krwi.
Chyba tak.
<laughs> Chyba się urodzić trzeba.
Mam tatę takiego bardzo muzykalnego, który opanował sztukę gry na fortepianie bardzo dobrze i jakoś ta muzyka zawsze była w domu, więc myślę, że to już od dzieciństwa mi towarzyszyło.
Mhm.
Natomiast tak naprawdę y, za śpiewanie wzięłam się stosunkowo późno, bo jak miałam, jak miałam dwadzieścia parę lat, na studiach dopiero. Na studiach dopiero poszłam na lekcje wokalne w Bydgoszczy, gdzie studiowałam całkiem inny kierunek, kompletnie niezwiązany z muzyką. No i tak śpiewałam. Wzięłam trochę lekcji, no bo wiadomo, że emisyjnie kompletnie nie miałam pojęcia, jak brać oddech, jak frazować i tak dalej, i tak dalej.
Przepona jest bardzo ważna, z tego co wiem. Przepona, prawda? Jak się śpiewa?
Niektórzy mówią inaczej, ale ja też używam, tak, tak.
Jeszcze nie? Mhm, mhm.
I I poszłam na te parę lekcji w Bydgoszczy. Następnie uznałam, że skoro zarabiam tym na życie, bo też przyszedł taki okres czasu, że, że, że zarabiałam nad morzem tym na, na, na życie, bo jestem z nadmorza i każdy sezon spędzałam gdzieś grywając w jakiejś knajpce sympatycznej, tak zwane granie do kotleta. I uznałam, że nie mam żadnego wykształcenia wokalnego i przydałoby się coś takiego, żeby komuś pokazać, że to, co robię, to rzeczywiście ma sens i jest to przygotowane. I poszłam na studia, na studia, do studium tak naprawdę musicalowego w Poznaniu. No i od tego momentu, kiedy odkryłam tę szkołę, zostałam tam i mieszkam w Poznaniu.
Jesteś rodowitą poznanianką?
Nie, jestem niechorzanką, jestem z nadmorza, z przecudnej miejscowości, do której chętnie wracam i do której bardzo chętnie bym wróciła na stałe.
A. Czy możesz nam troszeczkę wokalu użyczyć, troszeczkę coś pośpiewać, tak fragment nuta tylko?
Seks appeal to nasza broń kobieca, seks appeal to coś, co nas podnieca i tak dalej, i tak dalej.
Hej.
I think I hit a little too much. All of the people start to crash. How does it twist to dance? Can't buy wandering old man. We all my kiss, I lost my phone. What's going on on the floor? I like the street, baby, but I just can't track anymore. Keep it cool. What's the name of the club? I can't remember, but it's alright. Just dance, I'll be okay. Do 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 do, just dance, play the trigger, babe. Da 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 da, da, just dance, I'll be okay. Da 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 da, just dance, dance, dance. Just dance, I'll be okay. Da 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 da, just dance, play the record, babe. Ba da da da, just dance, I'll be okay. Da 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 da, just dance, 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 just dance, just dance, just dance, just dance.
Dzisiaj prezentujemy e, makijaż, trendy, sezon jesień-zima, ale oczywiście wiadomo, że wszystko, co wpisane w ten sezon, jest już jakby też e, przyłączone do e, imprez, które mamy po drodze, czyli Sylwester, prawda? Na pewno karnawał, który wcześniej e, będzie się odbywał. I cóż mogę Państwu tutaj przedstawić? Akurat tutaj mieliśmy propozycję makijażu dziennego, z którego przechodziliśmy na szybki makijaż wieczorowy.
Mocniejsze usta, e, które są, e, pozostają nadal modne w tym sezonie. Wszystkie czerwienie, bordo, e, jak najbardziej. E, oczywiście, poproszę o zamknięcie oczka, metaliczny efekt delikatnie e, na powiece, e, ponieważ wszystko co metaliczne jest teraz bardzo modne. E, tudzież e, tutaj może nie ma tego zaprezentowanego w makijażu, ale e, takim e, fajnym elementem są kreski fluo. Mocniejsze kolory, zieleń, różowy, właśnie żeby troszeczkę tą zimę odżywić i, i e, nadać jej e, takiego koloru, żeby nie była taka szara i smutna. Tak samo pomadka, właśnie pozostaje w takim makowym, e, czerwony makowy kolor, e, który nam nadaje tutaj świeżości i blasku, myślę.